Cześć, dziś ubieracie się ze mną. Na sobie mam podkoszulek Adidasa, taki czarny. Spodnie też Adidas. Współpraca Adidasa z Marimekko. Słuchajcie, złote lampasy. Charakterystyczny wzór taki kwiatowy dla tego domu mody. I spodnie są sportowe niby, ale mają, słuchajcie, kanty i są proste, przez co no, mają taki, słuchajcie, styl elegancko-sportowy. Taka sportowa elegancja. Bardzo fajne, wygodne spodnie. No, słuchajcie, kieszenie. No i przez ten, słuchajcie, krój, print są bardzo to oryginalne spodnie. I tak to się prezentuje. Taka limitowana kolekcja. Króluje czerń tu i złoto. E, oczywiście, słuchajcie, czarne baleriny, które do wszystkiego pasują. I żakiet y, lniany z Medicine. E, więc, y, no, słuchajcie, materiały oddychające. Tutaj sobie podwinęłam rękawy. I tak się całość prezentuje. E, taka sportowa elegancja, bo czarny kolor połączony ze złotem i z marynarką taką elegancką, lnianą. Taki szlachetny materiał, szlachetny kolor takiego naturalnego lnu. Więc taka elegancja sportowa. Wygodny strój, a zarazem elegancki. Biżuteria ta sama, słuchajcie, łańcuszek taki delikatny, zegarek Casio, bransoletki Pandora, taki delikatny pierścionek, kolczyki kółeczka. Zrobiłam sobie taki koczek mały, żeby też było wygodnie, bo jest ciepło. I jeszcze raz całość tak się prezentuje. Jest ciepło, robi się fajna pogoda. Ja Wam życzę cudnego dnia. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, będzie mi niezmiernie miło. Subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszam Was do oglądania moich holi <laughs> i do zobaczenia. Cześć!